Sponsorem kanału są ogólnopolskie ogłoszenia elektroniczne O O E kropka P L, darmowy portal ogłoszeniowy. Zapraszam do oglądania wideo.
No, siema, siema. W dzisiejszym wideo pokażę, w jaki sposób skasować serwis oleju w B M W F trzydzieści jeden. Nie potrzebujesz do tego żadnego komputera, żadnego sprzętu, żadnych, żadnego oprogramowania. Wystarczy tylko wiedzieć, co wcisnąć. Obecnie mam tutaj, e, może zapalę silnik, albo włączę jeszcze raz zapłon. E, przegląd jest za dwanaście tysięcy. Oczywiście auto jest już po wymianie oleju. Aby wymienić, y, skasować serwis, wystarczy nacisnąć przycisk, przytrzymać. I teraz płyn hamulcowy, reset możliwy. Naciskamy drugi raz. Olej silnikowy, reset możliwy. Żeby zresetować, przytrzymujemy jeszcze raz. Pyta się, czy zresetować. Trzymamy. Trzeba drugi raz wcisnąć i trzymać. Wykonano reset. dwadzieścia sześć tysięcy. Kontrola pojazdu. No i tu pokazuje reset niemożliwy. Co to jeszcze jest? Okładziny hamulcowe, przód, tylny, przód. Płyn hamulcowy, reset możliwy. Można samemu po prostu zresetować.
Jeżeli wideo spodobało się, pomogło lub też rozwiązało jakiś problem, zapraszam do subskrypcji kanału oraz do polubienia wideo, napisania komentarza. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania pozostałych wideo.